Najstraszniejszych rzeczy. Numer 10. Dzwonienie do Slendermana o 3 w nocy. Witam, czy chce pan zainstalować panele fotowoltaiczne? Numer 9. Odbieranie telefonu o 3 w nocy od telemarketera.
Witam, czy chce pani zainstalować panele fotowoltaiczne?
Numer 8. Kiedy zdasz sobie sprawę, że już za 2 miesiące mamy rok 2014. Numer 7. Ten straszny dźwięk. Numer 6. Numer 5. Zawsze bałam się tej liczby. Numer 5. Straszny jumpscare. Numer 4. Kiedy w środku nocy stoisz przed lustrem i mówisz 3 razy krwawa Mary. I wtedy przychodzi krwawa Mary. I wtedy jaracie grubego blanciora. Numer 9. Kiedy w Simsach 1 przyjdzie do ciebie włamywacz. Numer 4. Kiedy ktoś nie przestrzega odpowiedniej kolejności liczb. Numer 11. Kiedy jako dzieciak pójdziesz po raz pierwszy do planetarium i dowiesz się, że za 5 miliardów lat słońce eksploduje. Numer 3. Kiedy wchodzisz na Pekin kawiarnia w noc hakerów. Numer 18. Kiedy próbujesz zabić pająka, a on znika ci z pola widzenia, po czym pozywa cię do sądu za usiłowanie zabójstwa. Numer 51. Kiedy zero kroner. Numer 456. Kiedy jesz sobie spokojnie ciastko, kiedy nagle jakiś różowy typ mówi ci, że waszym zadaniem było wycięcie z niego kształtu. Numer 3,141592. Kiedy dowiesz się, że Chris Pratt podkłada głos pod Goku w najnowszym Shreku 5. Numer 420. Kiedy postawisz 30 cegieł na stole. Numer twojej karty kredytowej. Kiedy grasz w Minecrafta i nagle spotykasz Herobrine'a. Numer twojego adresu IP. Kiedy masz 49 nieodebranych połączeń i głupio jest ci teraz odebrać za 50 razem, a nie to tylko IRS. Numer 2. Kiedy robisz zakład z superinteligentnym ślimakiem o 10 milionów złotych i oboje stajecie się nieśmiertelni, ale ślimak goni cię przez resztę życia i jeżeli cię dotknie, to umierasz. W dodatku ślimak zawsze wie, gdzie jesteś i powoli pełza w twoją stronę, gdziekolwiek się znajdujesz. Okej, odinstalowuj Reddita. I uwaga, najstraszniejsze. Numer 1. Kiedy bez powodu film się nagle kończy.
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja pani teraz powiem krótko, niech pani mnie dobrze słucha.
Tak.
W pani domu jest bomba i ja nie żartuję.
Mhm.
Ma pani 3 godziny na opuszczenie domu i ma pani...
Ale jaka taka ten zegarowa czy jak na automatyczny taki zapalnik?
To pani będzie wiedzieć, jak wybuchnie.
Tak?
Tak.
Długo jeszcze muszę czekać?
Powiedziałem, 3 godziny ma pani na opuszczenie domu i ma zostać 10 tysięcy w walizce przed drzwiami.
Dobra, a może być 20?
Może być 20.